Get low when the whistle go. Get low when the whistle go.
Division, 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 Division.
Co? Iwonka wysrana jakaś w ogóle, co to ma być? Wypierdol Jaga za słabą jakość albo gadanie do ziemniaka. No ona jest, kurde, ma chuja w ustach, no zostawcie ją! Wiecie, jak ona ma ciężkie życie z chujem w ustach cały czas. <laughs> Ona ma cały czas chuja w ustach i musi donaty czytać. I jeszcze, żeby nie przygryźć czegoś. O nie!
No jasne.
Ale tą rączkę proszę przy sobie trzymać, dobrze? Proszę tu Nie na dół.
Ale co ja? Jaką rączkę?
No tą prawą czy lewą, proszę, dobrze? Bez tych. Bez.
O co panu chodzi?
Proszę pani, proszę mnie tutaj za kolano nie łapać, bo zaraz wysiądę. No proszę przestać.
Wie pan co?
Pani Agnieszko, jestem funkcjonariuszem, proszę nie na służbie takie rzeczy. Jak pani chce się ze mną umówić, to proszę.
Wysiądę.
No, dobrze, pani...
Kod 0, Morrison.
Co?
Kod 0, Morrison.
Proszę wysiadać, Agnieszka, wysiadaj.
Przytrzymaj, przygazuj mocno i przytrzymaj. Przytrzymaj, no.
Niszcz! Szybko, Aster! Niszcz komentier.
A panie Sylwku?
A słucham?
Da radę te opony na jaty?
Tak! Prowidencie!
Proszę pana, poczeka pan chwilę.
Tak, poczekam!
Bo proszę pana, ja idę tylko siku.
Dobrze, to ja też pójdę na kubek.
Balkon czysty. Kładź to. Pod tobą Fines, plecy pod balkonem! Pod balkonem!
Tak, no
Za tobą był Fines, przeskoczyłeś nad nim.
Tak?
Tak. No mówię do ciebie, ty już nie zdążysz.
No bo myślałem, że bomba pode mną leży. Dobra.
Ty, no i... Paweł, pół sekundy byś go za...
Ty, pół sekundy i go miałem, nie?
O kurwa. Ej, nie. Nie.
Down. Snapchat me that pussy. Move. Or FaceTime me that pussy if it's cool.
No panie, zacięła się skrzynia.
Co się zacięło?
Proszę wysiąść.
Aaaa! Proszę nie strzelać! Wysiadam. Wysiadam! Ała! Proszę mi krzywdy nie robić. Aaaa!
Pasażer wysiada.
A ja nie mogę.
Wysiadaj.
Zamknęli.
Dzień dobry. Numer odznaki 201. Proszę mi krzywdy nie robić.
Nigdy w życiu.
Proszę mi krzywdy nie robić! Aaaa!
Japa.
Panowie, ale co ja mam zrobić?
Siedź, nie marudź.
<laughs> Proszę tego obywatela tutaj. Obywatelu, pomóż! Aaaa!
Morda.
Morda.
Weź ściśnij jaja.
Kurwa ty.
Ściśnij mu jądra tam.
Proszę mnie nie dotykać.
Ja się ze swoim ściskać.
Gdzie jedziemy, panowie?
Nie interesuj się.
Szukasz guza, wariacie? Jaką wiadomość ja mam nagrywać? Dzwonię do kobiety, bo szukam pracy. Co ja mam nagrywać? Zwariowałeś, wariacie? Co ty? Szukam pracy, a ty mi każesz nagrać wiadomość, ty. Gościu, odezwiesz się czy nie? Psycholu, halo, raz, raz, gadaj ze mną.
If you look,
Is it? Are you gonna get like reported?
Just maybe. Just watch. So,
Oh wow.
if you look, my boobs come out a lot this way because they're huge. Then there's my stomach, and then there's my butt. And my butt doesn't come out as much as my boobs. So like my butt needs to come out like this much in order for it to compare with the boobs, you know, to like even it out.
Oh, this is nice.
Kurwa, no czemu ta gra jest taka zjebana?
Okej. To spokojne miejsce. Od ludzie, w pizdu.
Z autem.
Mnie na przykład denerwuje, że inni streamerzy, którzy są tylko celebrytami, po prostu kradną nam content w momencie, kiedy my jesteśmy artystami.
<laughs> Tak, dokładnie, kurwa, jego mać.
Ale tak jest, tak jest.
No, No tak, no. Kubon na przykład.
Na przykład Kubon. To jest świetny przykład właśnie.
A mam pytanie.
Tak?
Bo pani, była pani kiedyś w zoo?
Słucham?
Czy była pani kiedyś w zoo?
Gdzie byłam?
W zoo.
W zoo byłam, w zoo.
A kiedy panią wypuścili? Bo pani tak dziwnie się zachowuje.
No, pani też.
<laughs> Ale pani jest słodziak. Co pani się płacze?
Oczywiście, kiedy zrobisz tę rurę, ten kran, to wszystko cieknie, nie mogę być naczyń. Ja mówię, no zrobię, no teraz mi się nie chce. A czemu ci się nie chce? Bo trzeba jechać po wąż, który tam, wiesz, poszedł, nie? To ja pojadę! Ja mówię, dobra, jedź. Telefon. Jaki to ma być wąż? Boa, kurwa. No normalny, podejdź i się zapytaj tam. Jaki to ma być wąż do zwykłego kranu, nie? Dobra. Przyjeżdża z powrotem, przywozi ten wąż zadowolona. Podchodzę do tego węża, mówię, to nie ten. To nie taki. A ona do mnie. Specjalnie tak mówisz, bo ci się nie chce robić. <laughs> Kurwa, nie.
Cięć. No, czyli ogólnie spoko, nie?
No.
Na plus ogólnie.
Tak. No i musiałem jechać. Sam. I to kurwa zrobić. Dlatego się spóźniłem dzisiaj tak dużo.
No, pani Agnieszko, a może panią zabierzemy tutaj?
Prowadzimy po komendzie.
Ja już byłam tutaj z panem Zbigniewem.
O, pan Zbigniew? Pan Zbigniew to pedał! Proszę nawet się nie kręcić obok niego. Dokładnie. Zaraz pani pokażę, jaki tutaj mam.
Pokażemy wszystko.
Nie no, ja nie idę, bo tam Tomcio czeka.
No jak, pani zobaczy, nie...
No lecimy, dawaj zdjęcia tam. Jeszcze zrobimy montaż. W każdym razie w międzyczasie mogę wam powiedzieć ciekawostkę.
Tak.
Dr Francis Fesmire w 2006 roku otrzymał nagrodę Antynobla za pracę z 1988 roku, w której opisał masaż odbytu, który leczył uciążliwą czkawkę.
Nie rozumiem.
Pasuje.
<laughs> Nie rozumiesz, Bojlan? Masaż odbytu leczył czkawkę.
Średnio.
Nie łączę swoich
No masz czkawkę, masz też odbyt i masz wyleczoną czkawkę.
Ja nie mam czkawki, ale odbyt mam.
Ale jakbyś miał.
No kurwa, bo ja no głupio by było, gdyby było odwrotnie, nie? Żeś miał czkawkę, a nie miał odbytu, nie?
Albo gdyby czkawka leczyła ci odbyt.
Nie próbowałem.
To jest faktopedia, czyli bardzo wiarygodne źródło.
Everybody's talking about the breakdown. Come on.